Dzień dobry. A więc tak, zaczynając. W dzisiejszym odcinku wam pokażę podstawy jazdy autobusem. Zwanym jednoosiowym. W tym momencie wsadzimy jakieś kurwa MZ-ki, nie wiem, nie znam się. A więc tak, pierwsze co, to klikamy sprzęgło. Sprawdzamy, czy niczego nie ma za nami. Wrzucamy bieg i lekko dodajemy gazu. Widzicie, autobus się ruszył. Wszystko będę pokazywał na aktualnej wsi, w której jestem, czyli na Peräjärvi. Oczywiście wszystko z migaczem. Pierwsze co, jedziemy na zajezdnię, żeby skontrolować jakość naszego autobusu. Spokojnie, jakby cokolwiek wam się trzęsło. Tak ma być po prostu. A więc tak, wysiadamy z naszego pojazdu. Musimy zrobić tak zwaną obchódkę dookoła. Zaś od tyłu, posłuchaj, jak chodzi. Wspaniałe widoki. A więc tak, kontynuując. To jest nasz autobus dzisiejszy. Kurwa, migacz zostawiłem włączony, czekaj. No. To się wytnie. A więc tak, to jest nasz dzisiejszy autobus, ja będę wam prezentował wszystko, co wiem na temat autobusów. No nie, zapraszam do środka. Już was nauczyłem startować, więc teraz startujemy i cia. Wrzucamy migacz, żeby się nikt nie przypierdulił, nikt nie jedzie, nikt nie jest z tej, tu możemy jechać na wprost. Wrzucamy migacz, już nam nie będzie potrzebny i zapierdalamy dalej. Skręcamy ostro, nie spuszczając nogi z gazu. Jak widać na obrotomierzu, a tak dokładnie nie widać, jadę bardzo szybko. Więc bardzo chciałbym was poinformować, że trzeba zjechać. Jak widać, wyjedziemy na autostradę, na której przetestujemy tak zwanego VMAXa oraz jak się grzeje nasz silnik w tak zwanych po prostu obciążeniach. No dobrze. Tu mamy znak stop, no to wypadałoby się zatrzymać przed wyjazdem. Zatrzymujemy się, zaciągamy ręczny. Po co ręczny, zapytacie się? Nie wiem. Czy mi na przykład autobus nie spierdoli, na pewno nic nie idzie, na pewno. Wrzucamy migacz i wyjeżdżamy. Niestety odgłos od migacza mi się już spierdolił. Że nie ma go, tak? Wyjechaliśmy, teraz patrzymy za siebie. Lusterka oczywiście są spierdolone, jak zwykle. Wszystko umaziane w jakimś dziwnym kurwa sosie. No i tak, i wjechaliśmy teraz na poprawny pas. Na razie mamy autobus w automacie, czego osobiście nie polecam. Ale no niestety, do dzisiejszych testów musieliśmy dostać automat. Skąd w automacie jest sprzęgło? Szczerze powiem, nie wiem. No ale tak. Jak chcemy nabić coś na kasie, to możemy tutaj oto zobaczyć kasę. Cholera, kasę mi zajebali.
Ej, no, kontynuuję po prostu trasę. Jakbyście spotkali jakiegoś innego busiorza, to pamiętajcie, PKS-y się chwali. Trzeba zawsze podnieść rękę do góry i pomachać, tak? Tak. Aczkolwiek, jeśli z naprzeciwka lub obok was lub nas co najgorsze wyprzedzała MZ-ka, to oj, mam dla was złe wiadomości. To niestety trzeba jebać, ruchać, się nie bać. Bo to jest prawie takie same świństwo, jak te chuje. Jak te chuje łyse, co wożą dziecioki. Oni myślą, że co oni, kurwa, że oni nie są normalnymi busiarzami, oni są normalnymi busiarzami. Kurwa, ludzie! Wy nie wiecie, co to jest naprawdę patola, wy wiozicie takie dziesięciolatki, kurwa, do szkoły. Wasze autobusiki są super odjebane. I ta wszystko tu mi strzelo, klekocze, szyby nie ma. Piękne odgłosy z tyłu oczywiście, wszystko nawalo. Drzwi czasami się nie otwierają, trzeba z kopa je wypierdolić. No, to są normalne realia, przykładowo teraz ją tak dobrze, że ten autobus wypanowany, że kolanami się nim kurwa steruję. Ja ręce mam w górze, jak można zauważyć. A więc tak, jedziemy 66 na godzinę, co jest już naprawdę satysfakcjonującą prędkością co do naszego pojazdu lądowego, zwanego także autobusem. Przynajmniej mamy tak zwaną ofiarę. Dla jednych to może być najzwyklejsze auto, lecz dla busiorza wyprzedzenie takiego skurwysyna to jest naprawdę już coś takiego naprawdę. Powiem wam, ja w swoim długim życiu, jako PKS-iorz, jako busiorz, ogólnie to ja chyba, no nie, z milion ich takich wyprzedziłem. Dla mnie to już nie jest coś takiego, ale kiedy twój VMAX autobusu to jest 66 na godzinę, zapierdalasz autostradą, który prawie każdy jedzie stówę lub więcej, no to dla ciebie jest wyzwaniem wyprzedzić takiego o. A szczególnie, że ten chuj nie chce się dalej rozpędzić. Bo tu 55, 54, ja nie wiem co ja mu daję miodu, ja mam całkowicie nogę, sprzęgło puszczone, oczywiście to jest automat, to nie wiem po co to jest sprzęgło jest. I naprawdę ludzie, już się szaleję w tym autobusie, oho, chyba automat łaskawie wrócił kolejny bieg, 60, 66, 67, 68. Puszczamy migacz przedwcześnie. O, mamy dwóch do wyprzedzenia, to już naprawdę jest wyzwanie dla mnie. 70 dosuwam, uwaga, uwaga, teraz złapaliśmy tak zwanego VTK, spuszczamy migacz w drugą stronę, żeby nasi osoby, które wyprzedzamy, wszystko wiedziały, zjeżdżamy. VTEC, jak widać, działa w naszym autobusiku, działa bardzo poprawnie, ponieważ w momencie, kiedy dodaliśmy mu tak zwanego miodu przez dłuższy czas, on się zdążył naładować i w odpowiednim momencie wystrzelił nas, w którym po prostu chcieliśmy wyprzedzić. W taki oto sposób jesteśmy już z 10 km przed naszymi rywalami na drodze. Bo nie ma to tak, że na przykład wszyscy to są kierowcy. Nie, to są po prostu rywale nasi, tak?
To jest mój rywal i ja normalnie z nim, ja się z nim nie lubię normalnie. Ale to może być równie taki na przykład Mietek, który ze mną też jeździ autobusem, on taką jeździ białą Renatą. O, tutaj mamy zakręt, trzeba przyhamować. Puszczamy migacz przedwcześnie, chwilę wam dokończę historię o Mietku. Tutaj jakby coś jest zjazd autobusowy, ale my niestety tą trasą nie jedziemy. Tylko my jedziemy taką, jakby to powiedzieć, trasą dla tych lepszych. Bo są trasy dwie. Trasa pierwsza to jest dookoła, po prostu po autostradzie zapierdalasz sobie, jak totalny maślok, kurwa, nic się nie dzieje, jedziesz przed siebie, tylko skręcasz na zakrętach i wyprzedzasz, ewentualnie dajesz siebie wyprzedzać, a też jest trasa taka, jak tutaj właśnie zajeżdżamy do Mirka. Mirek jest ogólnie mechanik, on mi, kurwa, robił tutaj Passata, on tu wszystko normalnie zrobi. Zajedziemy sobie. Tu mamy pierwszy przystaneczek. Możemy sobie wysiąść, bo jesteśmy troszeczkę przed czasem oczywiście, jak każdy porządny busiorz. Musimy być przed czasem. No, tutaj jest zakład Mirka, tu można sobie auto pomalować. Jakby się uparł, to może na wysokość by nie wszedł, ale na długość by wszedł mi tutaj nawet autobus. Widzicie, tutaj stał kiedyś mój Passat, tam z tyłu jest od niego, tutaj jak widać, silnik od mojego Passata. Tam z tyłu jest bęben, też od mojego Passata. Oczywiście wszystko wymieniałem na stokowe, bo te V8 mi się już przeżarły. A więc tak, którą mamy godzinę? Jeszcze 5 minut do odjazdu. Tak, 2 minuty przed odjazdem odjedziemy. No. To czas czekać. Gifo. Dziwne. Coś nowego szrota znapił. Dobra. Nikogo chyba nie ma. Dobra, 4 minuty do odjazdu. No i rura. Ach, ja kocham tę robotę, tylko trochę w karku mi coś napierdalo i w krzyżu od tego krzywego siedzenia za tą kierownicą, no ale dobrze, no. Aby to rzec. Cholera, bez migacza wyjechałem, jaki ja dałem przykład. No dobrze, co, jak wam to powiedzieć? Migacz jest tylko o cholera, ktoś się tam kurwa tarabani przede mną, ale dwa cuśki. Jak mam ich niby tutaj wyprzedzić? Ale spokojnie, wprawiony busiorz, PKS-iorz, wszystko potrafi zrobić. Tylko kurwa, chyba za chwilę będzie rzeka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, tam jest rzeka, kurwa, to nie wiem, czy się pchać. O Jezus. Jak ją tak jechać? Mówię, że to jest rzeka. Cholera jasna. Busiorzy, PKS-iorzy, kurwa. Się wtranżolił, kurwa, chłop se kupił jakiegoś Mercedesa G-klasy, kurwa, za paręset tysięcy, kurwa, złotych. I co, autobusu nawet nie jest w stanie wyprzedzić. Spierdalaj mi z drogi, człowieku, to jeszcze są górki, to ci nie wyprzedzę. Ale daj mi tylko chwilę prostej, w miarę prostego terenu. O, na przykład tutaj, ciach. Oczywiście wszystko z migaczem, żeby było na legalu. No nie, to jest jakaś górka pierdolona.
Jezus. O, przez... Kurwa, no spierdalaj mi. No, spadł mi autobusik przez ciebie, kurwa jebana. Kurwa. A autobusik mi przez niego spadł z drogi. Czekaj, to jeszcze dupa mi pewnie stoi w powietrzu. O, dobra. To teraz zapierdalamy przed siebie. Pamiętajcie, hamulec używa się tylko, jak się skręcą. Ale to musi być skręt przynajmniej 90 stopni. Jest mniej, to po prostu jest obrzydlistwo, jak się tak używa. O, teraz mogę, o, ciach, skurwysyna. Zaraz drugiego też, o, ciach, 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 przed torami, bo i tak to nic nie jeździ. No i co, lamusiki? Co? No i lux, kurczę, może by było rzec. O cholera. Dobra. To mamy teraz troszeczkę, jakby to powiedzieć, wyzwanie dla mojego autobusiku. Ale spokojnie, Szymon to sobie nie poradzi. Aktualnie wybrałem trasę, w której są dosłownie 3 przystanki, może na krzyż. Co tu tam, kurwa, jakiś pijany chyba jedzie. Po całej drodze się, kurwa, wywijo. Dobra, jebać. O kurwa. Jakiś kamień był chyba na drodze. Teraz nie zapomnijcie, żeby skręcić. To jest bardzo ważne. Na tej trasie są takie dosłownie 3 rozjazdówki po drodze, w którym na jednym z moich przystanków. Jak tutaj będzie ta zapierdalać, co nie? No to jak się tutaj wyjebie ta, to kurwa kaplica. Tutaj nawet nie przyjdzie po was straż drogowa. O ile jakakolwiek się znajdzie w okolicy. To jest ciekawe. I ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że jak chcę to zostać busiarzami, taksiarzami, to kurwa nie jest takie trudne, na jakie wygląda. Trzeba mieć tylko opanowanie i trochę wyobraźni we łbie. Jak ta maszyna może się zachować. O, tutaj może się równie dobrze tam skręcić. Jak se tam wywinieta, to już tam jest po prostu prostszy zjazd, bo to jest 90 stopni. Więc nie chcę tak kurwa hamować na nim, to tam se zapierdala ta w tą na lewo, co była dróżka. To już jest też ta pod górkę. Ale byśmy tylko kawałeczek pod górkę tam, co nie jest oczywista. I zakręt. Ale to ta górka to nas wyhamowała, no to bez problemu tutaj wejdziemy w ten zakręt. Bl, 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 bl. Jak widać, silnik bardzo fajnie chodzi. No więc tak. Teraz chciałbym wam zaprezentować, co to znaczy półośka. A więc tak. Półośka to jest sytuacja, w której jeśli ktoś ci wyjebie centralnie pod koło, tylnie, autobusem jak jedziesz. I wtedy, jak jedziesz tym autobusem i możesz jest nim zakręcić, on jest ci pod kołem i wtedy ci się wpierdala w półośkę w kole.
Ja osobiście nie jestem mechanikiem, to nie wiem, nie znam się na tym wszystkim. Jakieś kurwa, chuj wie co. Usłyszałem coś takiego na zajezdni od Heńka, który jest ode mnie starszy, bardziej się na tym zno wszystkim. I on ma taki dopierdolony autobusik. Z tyłu ma jeszcze taką niebieską fantę pomiędzy siedzeniami schowaną. I zawsze jak jedziemy o 16:30, to on go tam kurwa odkręca. Jak zapierdalu. Ja wtedy zajeżdżam tym moim autobusikiem na stację po prostu. Ja go zostawiam, Heniek ma jeszcze jeden kurs, no to ja się z nim zabieram, jak zapierdalamy, tylko że on musi jeszcze na jakieś juta zajechać, ja nie wiem ogólnie. Czasami też przez Industrial zadupcomy, no na Industrialu też kiedyś jeździłem, ale to tam jeździłem inne auto, o, to prawie bym się zagadał. Trzeba zakręcić bardzo ładnie. Na Industrialu też kiedyś jeździłem. To była bardzo fajna jakby miejscowość. Tam było bardzo dużo rzeczy w jednym miejscu. Jakby ja osobiście najbardziej mi do gustu przypadła taka fajna prosta, która jest za Skrzatowicami pomiędzy stacją PKS, przejeżdżająca przez takie naprawdę kontenerowisko. Tam się można było tak kurewsko rozpędzić autobusem, że to był szok, wam powiem. To był szok i niedowierzanie. Ale ja osobiście nie jestem fanem zapierdalania na łeb, na szyję, kurwa, żeby tylko być przed czasem. Nie no, po co ludzie? Najlepiej sobie na przykład pojechać trochę szybciej. Oczywiście, proszę cię bardzo. Ale co jest najważniejsze? Oho, Wiesiek będzie już ciął, kurwa, drzewo na zimę. A w sumie jesień się zbliża powoli. Którą tu mamy godzinę? 13:20, no tak. Dobrze, to kontynuujmy naszą trasę. Jestem aktualnie... Powinien być na tym przystanku 13:40, za jakieś może 3 minutki tam dojedziemy, więc jakby dla mnie to jest bardzo dobrze, bo ja jeszcze będę mógł sobie, bo to za obok mojego domku, będę mógł sobie na piwko skoczyć, nawet będę mógł sobie podjechać autobusem do domku, będę mógł sobie wejść do środeczka, kuźwa, i rozsiąść przed telewizorem, jakiś szybki kabaret obejrzeć czy coś. I ogólnie będę się bardzo dobrze bawił tym wszystkim, co jakby na mnie tam czeko, czy może czasami nawet nie czeko. Nie wiem, po prostu sobie zaparkuję autobusik pod domkiem i sobie poczekam. Mi pasuje taka trasa, ja sobie taką przyjąłem, niby 300 zł mniej z pensji mi ściągają. No ale dobra, ja wolę tak jeździć, żeby do domu se móc zajechać, jak się pośpieszę trochę, to i wcześniej jestem na miejscu i w ogóle. Ja później muszę tylko wrócić do naprawdę na stację, która jest w Peräjärvi, koło Timothy'ego, tam sklepik jest pierwszy przystanek, tak zwany starter. Obok zaraz jest mechanik, wszystko jakby taki PKS-owski, bo tym mechanik, do którego ja jeżdżę, nawet swoim osobistym Passatem, no to jest zaraz tutaj, żeśmy koło niego stawali wcześniej, można było zobaczyć na nagraniu. A więc tak, dojeżdżamy teraz pod moją chałupę, moją tak zwaną Hawirę. Tutaj troszeczkę zawinę. O, ciach.
Uwaga. Pach. Takie mamy dobroć, kurwa. W PKS-ie. Jakbyście to nie wiedziały. Oj, oj, kurwa. Oj, kurczę. No i dobra. Na tym chciałbym zakończyć nasz kurs wspólny. Ja byłem Heniek, wy byliście wy. Cześć.